Witam w kolejnym odcinku newsów na kanale, a na wstępie chciałbym Was zapytać, czy chcielibyście, żebym założył Discorda dla widzów? Napiszcie komentarz, czy jesteście na tak. A teraz lecimy z odcinkiem. Lewandowski z pierwszym trofeum w Barcelonie. Atalanta gromi klub Krzysztofa Piątka. Arsenal odjeżdża rywalom w Premier League. Michajło Mudryk zagra w Chelsea. Lewandowski w końcu z pierwszym trofeum w Barcelonie. W Superpucharze Hiszpanii Barcelona pewnie wygrała z Realem 3-1. Gole dla Barcelony strzelali Gavi, Lewandowski oraz Pedri. Honorowe trafienie dla Realu zdobył zdobywca złotej piłki Karim Benzema. Jest to też pierwsze trofeum dla trenera Barcelony Xaviego. W Serie A wczoraj trochę się działo. Drużyna Krzysztofa Piątka Salernitana uległa Atalancie aż 8-2. W innych meczach Serie A Roma Nikoli Zalewskiego wygrała z Fiorentiną 2-0. Spezia wygrała z Torino 1-0, Udinese uległo Bolonii 2-1 oraz Lazio wygrało pewnie mecz z Sassuolo 2-0. Arsenal odjeżdża rywalom w Premier League. W derbach Londynu z Tottenhamem Arsenal wygrał 2-0. Jedno trafienie, bo samobójcze, zdobył Hugo Lloris, który niedawno ogłosił zakończenie reprezentacyjnej kariery. Drugą bramkę dla kanonierów zdobył Odegaard. W innych meczach Premier League Newcastle wygrywa z Fulham 1-0, a Chelsea wygrywa z Crystal Palace również 1-0. 22-letni Michajło Mudryk podpisał kontrakt z Chelsea aż do 2031 roku. Według mediów transfer wyniesie w sumie 100 milionów euro, 70 to kwota podstawowa, a pozostałe 30 milionów to bonusy. Na koniec odcinka jeszcze plotki transferowe, a w nich znowu Kamil Piątkowski, któremu teraz przygląda się belgijski klub Genk. Adam Frączczak z Korony Kielce może przejść do Kotwicy Kołobrzeg oraz środkowy obrońca Atletico Felipe jest na celowniku Wolverhampton. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka, zapraszam do subowania kanału i komentowania tego materiału. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!